Osiem łukowskich nieformalnych klubów seniora otrzymało laptopy.
Dzisiaj mamy finał akcji Kluby Seniorów, e, która polegała na tym, że każdy nieformalny klub seniora mógł otrzymać laptopa fundowanego przez Ministerstwo Cyfryzacji. Łukowskie Forum Rozwoju, które reprezentuję, złożyło wniosek na koniec roku i tak oto w ten sposób udało się pozyskać dwadzieścia tysięcy złotych i dzięki temu seniorzy, łukowscy seniorzy mogą otrzymać te laptopy od nas na okres dwóch lat. Później te umowy użyczenia będą przedłużone, tak aby seniorzy mogli realizować się i tworzyć różne inne projekty w celu aktywizacji tego środowiska. Przy współpracy z Łukowską Radą Seniorów wybraliśmy osiem największych klubów seniora działających w Łukowie, tych nieformalnych, bo te formalne kluby były nieobjęte em, wsparciem.
Laptopy trafiły do
Klub Seniora Raj, Młodzi Duchem, Promyk Nadziei, Pomocna Dłoń, Czas Plus, Klub Seniora Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i Klub Seniora działający przy klubie osiedlowym A P I S. Te kluby właśnie otrzymały laptopy z projektu i mam nadzieję, że wykorzysta je do codziennej pracy.
Dzięki tym komputerom liczymy, że ta aktywność seniorów będzie dalej się zwiększała. Seniorzy to jest ta społeczność w Łukowie, która jest bardzo aktywna. To środowiska, które widać również w lokalnych mediach, które się organizują, spotykają i aktywnie działają. Myślę, że taki komputer pomoże w organizacji ich pracy, pomoże w pisaniu różnych wniosków i my, jak członkowie stowarzyszenia, myślę, że i miasto Łuków pomożemy takie wnioski przygotować, aby oni mogli tworzyć te pomysły i później je realizować.
Mamy swoją e, lokal w przedszkolu na osiedlu Chącińskiego. Jest tam pani, pani dyrektor przedszkola, pani Monika, która po prostu y, użyczyła nam lokalu i swoją pomoc, żeby nas nauczyć obsługiwania. Jest to kilka po prostu godzin. Będzie rozłożone no, na kilka tygodni, ale jest to bezpłatnie i bardzo dla nas to miłe i będzie pomocne, gdzie możemy sobie założyć swoją stronę, bo organizujemy jakieś tam zabawy czy wyjazdy, gdzie będziemy mogli sobie zdjęcia puszczać. No i bardzo będzie nam to mocno i bardzo się cieszymy całym klubem.
Wszystkie te kluby seniora policzyliśmy, że zrzeszają ponad dwieście pięćdziesiąt seniorów, więc to jest bardzo grupa, duża grupa społeczna, która aktywnie działa na rzecz miasta i swojego środowiska.
Laptopy zostały zakupione w ramach projektu Cyfrowe Kluby Seniora w mieście Łuków ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.